Halo, halo, z tej strony Wozero. Dzisiaj sobie zagramy w taką oto horror gierkę. W ogóle nie wiem, o co w niej chodzi. Mamy tutaj Wake Up i Give Up. Więc tak, co? Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. I ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam was po prostu do odcinka. Taki szybki film, więc co? Scena czy co? To jest chyba jakaś scena. A dobra, czyli ja mogę już normalnie chodzić. Okej, ta półka. Do tej półki się... Ale tu są jakieś półki. Słyszymy jakieś dźwięki siostry, jeżeli dobrze przeczytałem. Możemy kucać, okej. To mnie uszczęśliwia. Ale nic tutaj nie ma. Ale tutaj coś... Nie, tutaj też nic nie ma. Są... Słyszycie te dźwięki? To jest dziwne. Ale tutaj też nic nie ma. W tym też. Słyszę jakieś dźwięki, jakby ktoś chodził. Mam nadzieję, że to nie że jakiś... Dobra, tu czy tu? Chyba pójdziemy... Oj, oj. Trochę nam się tutaj... Grafika jest trochę dziwna. Ale nie, tutaj też nic nie mamy. Chyba że coś przegapiłem. Nie, tutaj coś możemy wziąć. Tutaj może możemy przeszukać jakieś ubranie. Też nic z tego. Okej, czyli tu po prostu chyba nic nie ma. Staram się klikać po prostu we wszystko. Tutaj możemy zapalić te światło? Nie. A pod łóżkiem coś jest? Nie, nie możemy sprawdzić. Dobra, my sobie wyjdziemy. O kurde! My tutaj przed czymś uciekamy? Widzowie, trochę się zacząłem cykać. Damn. Widzę, to jest pokój naszej siostry, czy jak?
Okej. Boję się, że zaraz coś nam wyjdzie. Klikamy we wszystko, co możemy. Ale tutaj nic nie ma. Ale mamy jeszcze cały dom do jakby zeksplorowania. Co się dzieje? Mam nadzieję, że wszystko jest dobrze. Jak tutaj będzie jakiś jumpscare. Wiecie co? Zamknijmy sobie te drzwi na wszelki wypadek, żeby nic strasznego się nie wydarzyło. Okej, tutaj także nic nie ma. Albo jestem ślepy, albo naprawdę nic nie ma w tych pokojach. Chyba musimy opuścić ten pokój, ponieważ nic tutaj nie mamy. I się serio boję chodzić tutaj. Które mnie przerażają. Trochę. Nie wiem, czy ja mam na kompa usiąść, czy coś jest. Tutaj mamy jakieś, widzowie, taski. Tutaj mamy jakieś taski, ale nie wiem, czy to na kompie się robi, czy jak. Okej, dobra, ja, widzowie, nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, mamy sprinta, czyli na pewno będziemy musieli uciekać od czegoś. Ale od czego? Wychodzimy. Wiecie co? Co to było? Słyszeliście to? Ja słyszałem, niestety. Tam jest... To coś się na dole dzieje. Czyli tu, gdzie teraz jestem. A teraz... Okej. Ja tutaj nic nie znajdę. Nigdy, nigdy nic tutaj nie znajdę. Nie wiem, czemu nic tutaj nie ma w tych półkach. Czy to tak specjalnie? Ale nic nie ma w tych półkach. Okej, jest lodówka. Czy my coś możemy z niej wziąć?
Raczej nie. Nawet my nie mamy żadnej latarki, by sprawdzić, gdzie co jest. Potrzebujemy klucza, lecz nie wiem, gdzie my go możemy znaleźć. Pójdziemy sobie tam na potem. Okej. Tu coś się dzieje. Okej. Zatrzasnęło nas? Nie możemy stąd wyjść? Okej. Tu coś jest z nami chyba. Co się tu dzieje? My stąd mamy uciekać? Nie. Widzieliście to? To chyba... Nie. My tam mamy iść? To coś dalej tu stoi. To się porusza? To ma nas zamiar złapać? Bo jak tak, to jestem lekko przestraszony. Lecz mam nadzieję, że tak nie jest. No zaczynam się serio. My stąd teraz nie wyjdziemy? Ja tam nie chcę do niej iść. Bo tutaj nie pójdziemy. Dobra, widzowie, jolo. Czyli mieliśmy tu iść. Okej, czyli my mamy...
Dobra, czy jest latarka? A komputer? Ej, teraz chyba możemy iść tam. Boję się tam wchodzić. O kurde. Jest grubo. Idziemy do tego. O kurde. Coś tutaj jest z nami. Tak mi się wydaje. Dobra, widzowie, to było tak straszne, że ja po prostu kliknąłem escape. Jezu. Ja p***. To było straszne po prostu. To było takie straszne. Dobra, widzowie, wiecie co? Ja się serio teraz tak przestraszyłem. Mamy tutaj szukać czegoś? Czy nie? Nic nie pisało o tym, a jak coś pisało, to nie zrozumiałem do końca, co tam pisze. Okej. Dzwonimy do kogoś. Ale do kogo?
Hey, son, I know what happened to her. Go to your room. Under the bed, there is something that will help you.
Okej. Mało z tego zrozumiałem, ale. Czyli musimy się dostać do mojego pokoju, czyli do naszego pokoju, czyli jumpscare będzie. Dobra, widzowie, ja ściągam jedną słuchawkę, żeby się tak nie zesrać. Gdzie był nasz pokój? Widzowie, ja zaraz umrę.
Widzowie. Czemu ona nas musi tak jumpscare'ować? Widzowie. Ta gra jest straszna niż straszniejsza. Ta gra jest straszniejsza niż straszna. Zamykamy się, bo... I co my mamy teraz tu zrobić? Dobra. Aha, dobra widzowie. Mamy jakiegoś shotguna. Czy mamy ją zastrzelić? Mamy ją chyba zabić. Tylko ona nam ucieka. Musimy ją znaleźć. Czyli my już to przeszliśmy tą grę. Dobra. Widzowie, jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Ja trochę nie ogarniałem, ale no trudno, taki szybki odcinek, bo daily jest na naszym kanale, więc zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i widzimy się w następnych odcinkach. Ja.